Siema, tu Gracu trzy trzy siedem <clears throat> Gramy dziś znowu w deski. Pamiętacie, jak zrobiłem rebirfa? No teraz robimy tego rebirfa, dokończamy. Więc będzie... Więc... Więc będzie nawet ciężko. <clears throat> Bo jeszcze jutro muszę nagrać. Dzisiaj. Nie wiem, czy ja w ogóle będę nagrywał z F N P S X. Jak nie, to będzie nawet źle. Ale subskrybujcie kanał. Wpadajcie na y, odcinek chyba gram z, w Slap Battle z Miłoszem O D C dwa, czyli odcinek drugi. To wtedy powiem, to wtedy to zna, zobaczycie, o co w tym chodzi. O co chodzi chyba ten film. W ogóle jestem bez deski, więc łatwo będzie. Nie no, nie chcę mi się tak wolno dać. Ja w ogóle nad tym, tym nie musiałem się tam wspinać jakby. Bo przeskoczyłem. Tutaj musicie S klikać, jak będziecie na środku. Poczekajcie, tylko zobaczę, czy tak, jest z głosem. Czemu tu znowu piszę li-, live? Widzicie? Jutro nagram jakiś odcinek z W P S X, W P S X-a, W P S X-a. Może nagram jakiś, no, nagram, co dadzą mi ludzie. Będę pisał, <clears throat> no, ja, ja youtuber i zobaczę, czy ktoś mi da coś. Tak ja już, już prawie próbowałem i bym dostał Huge Dragon, Huge Dragona, e, znaczy Huge Balloon Dragona.
Ale nie, on, ja powiedziałem, no ja youtuber, tak mi niby uwierzył, dał, dał ready i potem jakoś skancelował.
Nawet miałeś źle.
Pewnie wiedział, że ja jestem oszustem.
Może
Ale gdybym się
Nie chcę nastawiać.
zapytał, jaki kanał,
Potrzebuję cię. Czyli jesteś zabrać się. Jeśli dołączysz, będę spokojniejszy.
ojć,
Nie dołącz. Jeśli się zgodzisz, będę tam z tobą.
na tym się robi lepiej.
Ja zadam ty i
No tym musicie na serio używać S na, na, na tym środkowym.
kocham cię, ale nie dam rady.
Nie tak, że speedruna robicie, bo w speedrunie się nie da.
Nie dam rady.
No da się, tylko żeby być mega koksem. To jest mój piąty rebirth.
Posłuchaj.
Więc...
Wiem, co się stało. Wiem, jak się czujesz.
Nie.
Bez spróbuj lepiej.
Chyba. Łatwo to jest chyba. Ajdź. Dobra, łatwo.
On nie przestanie. Nie przestanie, dopóki
Ajdź.
musisz go zabić.
Z tym zawsze chyba miałem problem,
Dla siebie, dla swojego ojca,
bo nigdy nie umiałem tej części. No i przedostatniej.
Jeśli tego nie zrobisz, nigdy sobie nie wybaczysz.
Jutro nagram chyba różne gry. Będę nagrywać i chyba będzie premiera. Więc no. My już chyba na pięćdziesiątym kończymy ten odcinek. Lub nie wiem. Bo niby to jest napisane live. No ale to nie jest live dla mnie. Nie, to nie jest live. On się chyba sam w ten. To nie jest live. Mam nadzieję. Po prostu jest taki tak napisane. No nie no. <clears throat> I też mam trochę problem. Ale teraz już nie.
Tu się nie da przeskoczyć, jakby co. Nawet mogę wam udowodnić. No zobaczcie. Skaczę. I co? I nic. Tutaj musicie... Dobra. Nie wiem, czy kończymy na pięćdziesiątym drugim chyba. A, na pięćdziesiątym drugim kończę. A jutro będzie kolejny odcinek z tego. czterdziesta szósta. Aha, za pierwszym razem. A zawsze jak grałem z Felipe Six w nią, jeszcze nie nagrywał, to nie mogliśmy ją przejść. A teraz? <clears throat> pięćdziesiąte drugie zaraz. Więc, więc dzisiaj jakieś dwadzieścia ileś poziomów przechodzimy. Lub trzydzieści. Nie wiem. Nie wiem, który, który miałem poziom. Gdyby... No nie wiem. Ajdź! Nie! Ja tego nie przejdę, więc ten odcinek będzie mega chyba długi. Aha! I tam jest jeszcze barierka.
Chciałem zobaczyć.
Nie, no wiedziałam, że tam trzeba się zatrzymać. Mi prawie nie, w ogóle nie zrobili... Aha, on jest na osiemdziesiątej czwartej. Ale osiemdziesiąta szósta chyba będzie szóst... mega trudna. Ja byłem na... Już skończyłem. Dobra.
Nie no. Jeszcze dwa poziomy. <clears throat> Nie no. Na pięćdziesiątej.
Co słychać?
Dobra, nie. Przechodzimy na pięćdziesiątą piątą.
Bardzo. Jak ciebie?
Fajnie, gdyby ktoś mi przesłałby huge'a z gifta, ale pewnie nikt nie jest moim fanem.
Kiedy wrócimy?
Nikt mnie nie subskrybuje.
Chcesz sos maślany?
Pewnie moi koledzy mnie tylko subskrybują.
Gdzie Rebeka?
<clears throat> Chyba że ktoś jest na serio moim fanem, ale nie ma huge'a w tej grze, w P S X-ie.
Dużo złego.
<clears throat>
Tak. Tęsknię za dziadkiem. Nie wiesz. Bardzo.
Poczekajcie. Klik domowe.
Zobaczymy się jutro? Dobra.
Ej.
Dobra. Popatrz.
Halo. Ej! Działa mi klik. Mm, myślałam, że by było takie cheaty. Aha. No to nie działa. Fajnie, gdyby działało.
Chcesz kawę?
No bo nie.
Jasne.
Run, run. Mogłem tą, tą łatwiejszą drogę. Czy to była trudniejsza? Nie wiem. Dobra. Idę na, jeszcze raz na ten pięćdziesiąty drugi.
Dobrze, że przywiozłam swoje półki, bo tutaj
Ja, ja teraz przechodzę ten nubków chyba. Albo tych, co jakby...
Wybacz, że nie mam nic do kawy.
A, dobra. Nie chce mi się tego robić. <clears throat> Dobra. Przeszedłem to? Tak. <clears throat> Nie wiem jakim cudem. Aha.
Ten chce mieć admina. Speak me. <clears throat> Ile ja to nagrywam? dwanaście minut. Będę dużo. Ale nikt pewnie nie obejrzy tego. Nikt. Nikt jeszcze nie zasubskrybuje. Tylko moi koledzy. No nie, no. Nie, no. Co? Czy to musi być? To... <clears throat>
Czy jakieś wiadomości z północy?
No nie! Proszę! Tak! Przeszedłem to! No dobra. Dobra. Chcę, żeby był taki długi odcinek, więc <clears throat> do sześćdziesiątego. Już niech będzie. Nie, nie, no prawie. Dobra, idę do na sprosów. <clears throat> Proszę, zasubskrybujcie mnie, bo widzieliście na moim odcinku Slap Battles, co wam mówiłem, że na dwanaście, dwanaście, jedenaście subskrypcji, chyba trzynaście, nie, trzynaście, dwa, dwa, dwanaście, będę coś kup- <clears throat> wiecie co, kupować. Więc wiecie. <clears throat> Wiecie. Lepiej subskrybujcie, żeby nic przegapić odcinków. Nie no. <clears throat> Nie, prawie. Ile to trwa? piętnaście minut. A nawet mogę to robić. piętnaście minut to nawet. Nie no, proszę. Dobra, nagrywa się. Jest takie ciężkie. Nawet ciężkie. O nie. Dobra, przejdę jeszcze do tego, żeby nie było. Do, no dobra. No. Pa, pa widzowie.